Ewa Dmowska. Policjant Piotr i skradzione uśmiechy. Czyta Daniel Frontczak. Dzisiaj będzie dobry dzień, zawołał policjant Piotr. Wyskoczył z łóżka, pobiegł zjeść zdrową owsiankę z bananami i rodzynkami. Zrobił sobie do tego pyszną kawę z cynamonem, a potem ubrał się i wyszedł z domu. Wsiadł na motor i pojechał do pracy. W pracy wszyscy byli bardzo smutni. Co się stało? Spytał policjant Piotr. Nie wiem, odpowiedział komendant. Po prostu jestem jakiś smutny dzisiaj. Ale to wszyscy jesteście smutni? Co takiego się stało? W zasadzie to... zawahał się komendant. Chyba nic się nie stało, ale jestem jakiś smutny. A ty? Jesteś wesoły? No, zamyślił się Piotr. Ja zakładam, że dziś będzie dobry dzień. Ale czy jestem wesoły? Normalny. Myślę, że jestem normalny. Aha, westchnął smętnie komendant. To ci dobrze. Usiedli do biurka. Zaczęli rozwiązywać ważne sprawy i wtedy zadzwonił telefon. Policjant Piotr odebrał, a po drugiej stronie jakiś drżący, zapłakany głosik powiedział. Panie policjancie, ktoś ukradł nasze wszystkie uśmiechy. Jak to ukradł wasze wszystkie uśmiechy? Zdziwił się policjant Piotr. Mama się nie uśmiecha, tata się nie uśmiecha, a ja próbuję, próbuję ze wszystkich sił rozciągnąć usta, żeby uśmiech się pojawił, ale uśmiechu nie ma. Jestem smutna. Ale czy coś się wydarzyło, że jesteś taka smutna? Spytał zaniepokojony policjant Piotr. W zasadzie to nie. Zjadłam pyszne śniadanie, jak zawsze. Obejrzałam z mamą bajeczkę. Pobawiłyśmy się, ale mimo to wszyscy jesteśmy smutni. I boję się, że naprawdę ktoś ukradł nasze uśmiechy, bo mama zawsze się do mnie uśmiecha, nawet jak nie zdążyła jeszcze wypić swojej pierwszej porannej kawy. Ale nawet wtedy jest zaspana, a mimo to się uśmiecha, a dziś nie. Jesteś bardzo dzielną dziewczyną, pochwalił policjant Piotr. I sama zadzwoniłaś na policję. Tak. W przedszkolu uczyli nas, żeby wybierać jeden, jeden, dwa. A ja już znam te cyferki i umiem je odnaleźć. Jesteś nie tylko dzielna, ale i mądra. Zaraz do ciebie przyjadę i zbadam sprawę. A trafi pan do mnie?
Mnie w policji z kolei uczą trafiać pod właściwe adresy, odpowiedział policjant. Już wiem, skąd dzwonisz. Policjant Piotr pojechał do dziewczynki i zobaczył, że faktycznie wszyscy byli smutni. Chciałabym się cieszyć, powiedziała mama dziewczynki, bo tyle wspaniałych rzeczy dookoła. O, proszę zobaczyć. Dzieci mam zdrowe, kwiaty pięknie rosną. Wypiłam już dwie pyszne kawy i nawet upiekłam ciasto. Ale czuję się tak, jakby ktoś wyssał ze mnie całą radość, a zostawił tylko okruszki. Okruszki? No tak, pamięć po czymś takim jak radość. A jeszcze kilka dni temu siedziałam z moim mężem na balkonie i śmiałam się do łez, kiedy moja córeczka robiła występ. Nie wiem, wzruszyła smutno ramionami. Może mam zły dzień. W takim razie, parsknął policjant, chyba całe miasto ma zły dzień, bo wszyscy narzekają na smutek i nikt nie potrafi się uśmiechnąć. Chyba faktycznie jakiś perfidny złodziej ukradł nam uśmiechy. Zaraz się okaże. Pobiegł do swojego motoru, wyciągnął ze schowka brązową, łaciatą maskotkę i, zadowolony, wrócił do domu dziewczynki. O! Nacisnął na brzuszek zabawki i brązowa krówka zaniosła się rykliwym śmiechem. Ha, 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 ha. Śmiała się do rozpuku i podskakiwała przy tym jak piłka. Ha, ha, ha. Dziewczynka jednak i jej rodzice przyglądali się maskotce, ale nie drgnął im nawet kącik ust. Zdumiewające, zawołał policjant. Ta krówka zawsze rozbawiała najsmutniejsze dzieci. Była niezawodna. Naprawdę nie chce się wam śmiać? Bardzo się staram, odparła dziewczynka. Chciałabym skakać i śmiać się, jak ta krówka, ale mogę jedynie skakać. O! Zaczęła podskakiwać, a końce warkoczyków rytmicznie opadały jej na plecy. Ale to wszystko. Uśmiechu nie ma. Rozciągnęła usta dwoma paluszkami, ale usta nie chciały się uśmiechać. Dlatego do pana zadzwoniłam, żeby mi pan pomógł i odnalazł nasze uśmiechy. W przedszkolu też z dziećmi nie możemy się śmiać. Bawimy się jak zawsze, przepychamy, wygłupiamy, ale nikt się nie śmieje. Bawimy się w berka, panie opowiadają wesołe historyjki, na rytmice tańczymy, ale nikt z nas się nie śmieje. A wie pan, co jest najstraszniejsze?
Co może być jeszcze straszniejszego? Przeraził się Piotr. Że nikt oprócz mnie tego nie zauważył. Ludzie przyzwyczaili się, że są smutni, a ja nie chcę chodzić smutna. Chcę się śmiać. Chcę, żeby moja mama się śmiała i wszyscy inni też, bo powinniśmy się śmiać. Nie wolno kraść uśmiechów, tupnęła nogą. Chcę mój uśmiech z powrotem. I mojej mamy, i mojego tatusia, i pani Asi z przedszkola. Wszystkie uśmiechy chcę z powrotem. Rozumiem, odpowiedział poważnie Piotr. To w tym momencie najważniejsza zagadka do rozwiązania. Obiecuję, że się tym zajmę. Będziesz się jeszcze uśmiechać. I ty, i twoja mama, i my wszyscy. Dziękuję, szepnęła dziewczynka i przytuliła się do mamy. Policjant Piotr wrócił do domu, stanął przed lustrem. Próbował się uśmiechnąć i ze zdumieniem spostrzegł, że on też nie może się uśmiechnąć. Podciągnął kąciki warg, skubał je delikatnie, ale nic nie pomagało. Przedziwne, zdumiał się. Czy ja wyglądam na smutnego? Spytał sam siebie. Wyglądam na nieuśmiechniętego, ale smutny nie jestem, a to już coś. Poszedł do pokoju, zrobił notatki w swoim notesie, przejrzał kilkanaście książek o szczęściu i radości, ale nie znalazł w nich wskazówki, jak sprawić, by ludzie z powrotem mogli się uśmiechać. Przecież chcieć chcieli, ale nie mogli. No cóż, westchnął. Zagadka trudna, ale do rozwiązania. Aż rozpiera mnie energia, by wziąć się za poszukiwanie złodzieja uśmiechów. Ha! Znajdę go! W tym mieście znowu ma panować radość i dopilnuję tego, by za kilka dni zewsząd rozlegał się radosny śmiech. Wybiegł z domu i ruszył na poszukiwania. Przeszedł przez cały park, zajrzał do kina, gdzie właśnie wyświetlali komedię, ale nikt się nie śmiał. Zajrzał do cyrku, gdzie uśmiechał się jedynie klaun, ponieważ jego uśmiech był sztuczny. Odwiedził każdy plac zabaw i chociaż dzieci było sporo, to żadne z nich się nie śmiało. Szedł i szedł, aż minął granicę miasta i nagle poczuł, że czuje się jakoś radośniej. Pomimo zmęczenia, pomimo naprawdę trudnej sprawy do rozwiązania, poczuł, jak malutkie szczęście delikatnie w nim się rozsiada. Tak wygodnie jak kotek na cieplutkim słoneczku.
Chyba trafiłem na właściwy trop, powiedział do siebie policjant Piotr, a potem poszedł dalej, bo czuł, że w tym miasteczku znajdzie rozwiązanie problemu. Doszedł do rynku, a na środku rynku przy fontannach rosło olbrzymie, rozłożyste drzewo. A na tym drzewie wisiały uśmiechy, piękne i dorodne jak dojrzałe jabłka. Niesłychane! Podbiegł do drzewa i wspiął się na palce. Rozpoznał swój uśmiech, ściągnął go delikatnie, położył na usta i uśmiechnął się od ucha do ucha. Mój uśmiech! Jak on doskonale pasuje do moich ust! Kocham swój uśmiech! No, teraz wszystko jest na swoim miejscu! Wykrzyknął zadowolony. Mogę nie tylko chichrać się, śmiać ze wszystkich sił, ale mogę nareszcie po prostu się uśmiechać. Kiedy już nacieszył się swoim uśmiechem, obszedł drzewo dookoła. Rozpoznał uśmiech komendanta, trochę drwiący, ale szczery. Rozpoznał uśmiech swojej sąsiadki, bardzo kojący i pogodny. I dostrzegł mnóstwo dziecięcych, malutkich uśmiechów. One skrzyły się wśród gałązek niczym słońce na wodzie. Ale piękne! Dotknął z zachwytem jednej z gałązek i usłyszał radosny chichot. Musicie wrócić do swoich właścicieli, powiedział i delikatnie pogładził drzewo. Dzieci tęsknią za wami. Nie możecie tutaj zostać. Pięknie tutaj wyglądacie, ale wasze miejsce jest na buziach, bo nieuśmiechnięte twarze są tak bardzo smutne. Jak ja mam was zanieść? Próbował oderwać gałązkę z uśmiechami, ale one natychmiast wykrzywiły się w podkówkę i zmarniały. Ojej, to nie jest dobra droga, zmartwił się policjant i szybko puścił gałązkę. A może wrócę po koparkę? Przyjadę nią i wykopię drzewo, ale z drugiej strony... Podrapał się po brodzie, kiedy wśród uśmiechów rozległ się niezadowolony szmer. Drzewo nie jest niczemu winne. Po co je niszczyć? Usiadł pod drzewem i zaczął rozmyślać. Nie mogę tych uśmiechów tu zostawić, bo obiecałem, że przywrócę radość w moim mieście. Nie mogę ich też stąd wyrwać, bo spadają na ziemię jak poobtłukiwane jabłka, a takie nie smakują za dobrze. Muszę więc... Wiem! Wykrzyknął uradowany, a uśmiechy na drzewie roześmiały się perliście. Wiem! Przecież ktoś te uśmiechy tu zawiesił. Muszę poczekać na tego tajemniczego ktosia i przekonać go, by oddał skradzione przez siebie uśmiechy. Tak, będę czekał. Siedział tak kilka godzin. Dzień się skończył i nadszedł chłodny wieczór, a kiedy policjant Piotr wyciągnął kurtkę z plecaka, usłyszał cichutkie szuranie, które powolutku zbliżało się do drzewa.
Szuru, szuru, szuru. Wytężył wzrok i dostrzegł wyłaniającą się z mroku zgarbioną staruszkę. Ubrana w szary sweter z siwymi włosami upiętymi w kok, była prawie niewidoczna. Zupełnie jakby była częścią zmierzchu. Starowinka, podpierając się laską, podeszła do drzewa. Z trudem zdjęła jeden uśmiech. Położyła na wargach i szepnęła. Chociaż odrobinę radości w tym życiu. Chociaż odrobinę radości. Potem odwiesiła go na drzewo i sięgnęła po kolejny. Wtedy wyszedł policjant Piotr i powiedział: Przepraszam panią. Ojej! Wystraszyła się staruszka, a zerwany uśmiech spadł na ziemię i poptłukiwał się boleśnie. Nie wiedziałam, że tu ktoś jest. Od dawna nikt mnie nie odwiedza. Proszę się nie bać, uspokoił ją policjant Piotr. Nie zrobię pani krzywdy. Proszę mi tylko powiedzieć, skąd pani ma te wszystkie uśmiechy? Wiedziałam, że to kiedyś się wyda, westchnęła staruszka. Schyliła się, podniosła upuszczony uśmiech i otrzepała go. Panie policjancie, nie będę oszukiwać, ja je po prostu zabrałam. Chodziłam nocami po domach i powolutku zabierałam wszystkie uśmiechy. Chowałam do swojego worka, a potem przyniosłam je tutaj i powiesiłam. To jest jedyne miejsce na ziemi, gdzie czuję chociaż odrobinę szczęścia. Ale dlaczego? Przez panią wszyscy w moim mieście są smutni. Smutni, westchnęła znowu staruszka. Znam ten stan doskonale. Łza stoczyła się jej po policzku. Ja po prostu chciałam się śmiać. Przepraszam, oddam te uśmiechy. I tak wiedziałam, że długo mi nie posłużą. Zresztą, zwiesiła smętnie siwą głowę, cudze uśmiechy nie polubiły moich warg. Nie polubiły, ponieważ je pani wykradła, powiedział delikatnie policjant Piotr. A nikt nie lubi być zabierany siłą. Nie można kogoś zmusić do szczęścia. Ma pan rację. Proszę, pstryknęła sękatymi, długimi palcami. Uśmiechy polecą za panem. Uwalniam je. Niech wracają na swoje miejsce. Do dzieci, do ich mam, do tatusiów.
I wtedy uśmiechy jak pąsowe motyle zatrzepotały wokół drzewa, staruszki i policjanta. Och! Staruszka krzyknęła zdumiona. Ja, ja, ja czuję szczęście. Ono mnie rozpiera. Jestem pełna szczęścia jak bąk. Chyba zaraz pęknę i uśmiecham się, uśmiecham się! Wykrzyknęła i z radością rozpostarła ręce. Jak to możliwe? Bo właśnie uczyniła pani coś dobrego. A kiedy czynimy coś dobrego, to na ustach rodzi się uśmiech. To oczywiste. Nie wiedziałam tego. To nie trzeba kraść, żeby mieć coś wspaniałego. Tylko trzeba dawać. Zawołała staruszka. Dawać! Od dzisiaj będę rozdawać tyle dobroci, ile tylko dam radę. Będę chodzić po świecie i rozdawać uśmiechy. Za darmo. Zupełnie za darmo. Staruszka zrzuciła szary sweter i zaczęła nucić ze szczęścia. Nie chcę już smutku, nie chcę szarości. Pragnę kolorów, radości i życia. Będę rozdawać uśmiechy. To wspaniały plan. Może zacznie pani od mojego miasta? Proszę wrócić razem ze mną i każdemu oddać jego uśmiech. Oczywiście, pójdę z panem. Naprawię to, co zrobiłam złego, a potem będę dzielić się radością. Dziękuję, panie policjancie. Dziękuję, że pan tu przyszedł. Wysłuchał mnie, zrozumiał. To idziemy? Biegniemy! Zawołała staruszka i zachichotała radośnie. Kiedy wrócili do miasta, wszyscy dostali z powrotem swoje uśmiechy. Dzieciaki znowu śmiały się podczas kolacji, bo chleb z kiełbaską jest przecież taki zabawny. Mamy uśmiechały się pomimo zmęczenia, a policjant Piotr wrócił zadowolony do domu. Stanął przed lustrem i zachwycony podziwiał swój uśmiech. Po więcej bajek o policjancie Piotrze wejdź na ewa dmowska kropka p l.